Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur, ewangeliczna przypowieść o bogatym młodzieńcu skłania nas do refleksji na temat bogactwa. Najpierw przyjrzyjmy się jednak owemu bogatemu młodemu człowiekowi. Ów młodzieniec jest, chciałoby się powiedzieć, duchowo cały śliczny. Przecież on przestrzega wszystkich Bożych przykazań. To jest ktoś taki, który, tłumacząc to na język naszych współczesnych realiów, nie tylko mszy świętej nigdy nie opuszcza, lecz uczestniczy również wzorowo we wszelkich okresowych nabożeństwach. Nie upija się, nie zażywa narkotyków, nie pali papierosów, nie używa wulgaryzmów, nie przeklina. No on jest po prostu wzorowym praktykującym katolikiem, bardzo kulturalnym, grzecznym, młodym człowiekiem. Jednego mu jednak brakuje, co pokazuje mu Pan Jezus. Pan Jezus mówi: sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim i chodź za mną. Na to młodzieniec nasz posmutniał i odszedł z pełnymi kieszeniami i z pustym, ciężkim sercem. Dla niego akurat bogactwem stały się te posiadłości, to wszystko, co miał materialnie. Ale nie o to chodzi, że ktoś coś literalnie posiada. Można mieć bardzo wiele nominalnie, tak jak chociażby papież na Watykanie, a być człowiekiem niezmiernie ubogim, bo skarb sobie gromadzić w niebie i nie być do tego przywiązanym, raczej traktować to jako balast. I przeciwnie, można mieć mało, ale jeśli się tego zazdrośnie strzeże, jeśli nawet żebrak to, co ma, chociaż prawie niczego nie ma, chce mieć dla siebie i gotów byłby bić, zabić, byleby tego nie dać sobie wydrzeć, to to stało się dla niego bogactwem. I bogactwem nie muszą być bynajmniej pieniądze. Mogą być, ale nie muszą. Bogactwo w przypadku zwłaszcza młodego człowieka mogą stanowić kolejne chwile rozkoszy, że gotów jest po prostu złamać szóste przykazanie, łamać je notorycznie, byleby się nie wyrzec swoich przyjemności. Dla kogoś innego bogactwem jest kariera, dla kogoś jeszcze innego sława, czy jakieś swoje hobby w ten sposób bałwochwalczo, prawda, pielęgnuje, czy dla kogoś innego wręcz bogactwem może się stać drugi człowiek, jeżeli jest do niego w sposób nieuporządkowany przywiązany.
Zatem bogactwem stać się może wszystko to, co mogłoby nam przesłaniać Pana Boga. Dlaczego gotowi bylibyśmy wręcz złamać Boże przykazanie, niż się wyrzec tego. To też dzisiaj w odpowiedzi na tę ewangeliczną przypowieść o bogatym młodzieńcu odpowiedzmy sobie w sercu przed Panem Bogiem na pytanie, co jest naszym własnym bogactwem, co je stanowi, albo co mogłoby się, nie daj Boże, dla nas bogactwem stać, co to jest takiego, z czego nam by było tak trudno zrezygnować, iż zachodziłaby wręcz obawa z naszej strony złamania któregoś z Bożych przykazań. Nie pójścia za Chrystusem, lecz pójścia w inną stronę. I prośmy Pana Boga, aby nas od wszelkiego bogactwa uchronił i pozwolił nam gromadzić sobie skarb w niebie.